Czy dasz radę bezbłędnie wykonać takie zadanie? Za x oznaczmy ilość chłopców. Jeśli wiemy, że w klasie jest 20 uczniów, to dziewczęta będą 20 odjąć x.
Skorzystajmy z tej informacji, że dokładnie 1/3 chłopców siedzi z dziewczętami, a dokładnie połowa dziewcząt siedzi z chłopcami.
Czyli możemy napisać 1/3 chłopców, czyli 1/3 x równa się połowie liczby dziewcząt. Czyli mamy 1/2, liczba dziewcząt 20 minus x. 1/3 x równa się 1/2 razy 20, czyli 10, minus 1/2 x. Mamy 1/3 x plus 1/2 x równa się 10. Sprowadzamy do wspólnego mianownika do szóstki. 2 szóste x plus 3 szóste x równa się 10, czyli mamy 5 szóstych x równa się 10. Jeżeli podzielimy to przez 5 szóstych, czyli pomnożymy razy 6 piątych, x równa się 12. Czyli mamy 12 chłopców i 8 dziewcząt.